Siemanko kochani, witam was wszystkich. Na wodzie najazd pływam. Jest jeszcze wczesna godzina, ale trochę zły jestem. Teraz już teraz będą tutaj ćwiczenia jakichś ratowników na wodzie i tak dalej. Oczywiście zaczął się sezon turystyczny, także będzie tu ciężko, ale dobra, nieważne. Kochani, w sumie jedna dziewięciocentymetrowa guma. Zobaczycie parę szczupaków. Są większe, mniejsze. Nie chcę już mówić o tym, że mój błąd, że zrobiłem krzywo, trochę zapiąłem, trzy mi zeszły, no ale to już nieważne. Bo na, zawsze największe schodzą, jak to się <laughs> mówi, jak ich nie widać. Ale co, kochani, prawdopodobnie sum potężny. Walka długa i wyczerpująca. No niestety przegrywam tu z sumami dwa zero. Uciekł mi drugi. Znaczy plecionka znowu strzeliła, ale no nie, musiała być gdzieś uszkodzona, bo wytrzymywała tak, jak wyciągnął trochę więcej, w pewnym momencie pękła, a nie regulowałem hamulca w tym momencie i no po prostu pękła i tyle. No. Opór był duży, no musiał być naprawdę wielki. No, zresztą zobaczycie, no nie miałem naprawdę zbyt wiele do powiedzenia, jeszcze popuszczałem, bo jak mi ciągnął, to z całym kijem, z wszystkim, no był duży. Szkoda, szkoda, bo fajna fotka by była czy coś, no a tak to, ale walka była piękna, zresztą zobaczcie sami. No dobra, byłoby na tyle. Pozdrawiam Was, niech bądź będzie z Wami, kochani. I do wody, nad wodę, nad wodę. I co jeszcze jedno, to zauważyłem, że no tu naprawdę na większe gumy nie chcą. I nawet ładne szczupaki, przecież Bartek, kolega wczoraj złowił też dwa bardzo przyzwoite szczupaki. Też na małą gumkę dziesięciocentymetrowego Slim Jima. A ja wszystko, wszystko co tu jest złowione i ten, razem z tym sumem na dziewięciocentymetrowego yy, drunkbaita, kochani. Tylko że akurat Bartek kupił ostatnio drunkbaity i dał mi mm, inny kolor jeszcze, bo ja już przyzwyczaiłem się do jednego koloru, yy, a on mi dał biały, taki z żółtym brzuchem, biały, cały biały. I powiem Wam, kochani, okazał się ko kosą, też bardzo skuteczny, wcale nie gorszy niż tego, ten kolor, który ja miałem, Tropicana Tina. Tamten jest bardzo dobry, skuteczny, taki bardziej jak pod Fire Tiger, ale ten biały, powiem, tutaj wymiatał, naprawdę wymiatał. Dobra, kochani, jeszcze raz, niech moc będzie z Wami, pozdrawiam Was i do następnego. Bartek, patrzaj. Bartek, patrzaj. Mam skubańca. Ładny, nie? Ładny. No.
Ale trzymał się tak, wiesz, na słowo honoru. Patrzcie, kochani. Ale padale, sowa. Nawet go nie mierzę, puszczam. Poszedł. Tak koło ośmiu dych, trochę lepiej może. Drunk bait. <laughs> Dzisiaj tylko łowię na te przynęty, o których mówiłem na tym, na ostatnim filmie. Kochani, ale grubo. Ale przywalił pięknie. O, szarpie się. O. A nie jest taki wielki, myślałem, że większy będzie. Ładnie huknął. No nie jest taki, nie jest taki mały. Tak, kleszcz. Myślałem, że coś konkretniejszego to będzie, ale jak widać nie bardzo konkretniejsze. No chodź tu. Chodź tu, kleszczu mały. O, jeszcze się wypiął. Dobra, kochani. Puścimy. Myślałem, tak uderzył, taki opór postawił. No, uciekaj, kleszcz. No, on nie chce wyjść. No proszę. Dobra. Ale poszedł torpeda. To już kurwa dzisiaj czwarty. Trzy mi spadły, ja pierdzielę. Co za dzień. Następny, kochani, ale to przywalił pięknie. Uuu. Zobaczymy, co to takiego jest. No, ten już będzie. O, jest ładny. Uuu. Ten jest grubo. Ale wściekły. Ale pięknie. Jest knaga, osiemdziesiątaczek jak złoto. O, mamy go. Mamy go. Chodź tu. Ale pięknie przywalił, kochani. I jak zwykle pozaczepiał się o ten. Ja pierdzielę, nożyczki mówię. O, ale pięknie przywalił. No ten tak.
Leż tu. No kurczę, jeszcze się wyszarpnął. O kurczę, wyskoczył. No nie może go normalnie. Zobacz, patrzcie kochani. Wściekły rzuca się. Jaki padalec. No osiemdziesiątaczek taki. Dobra, puszczamy go. Jeszcze zaczepiło mi się ten. Hak mi się zaczepiło. No ale dobra, nie, nie jest wielki. <laughs> Ale jaki rozrabiaka. Ale przywalił. <laughs> Jak łyknął. O skubany, to pazerota jeden. E, nawet podbieraka nie ma co brać. Chodź tu. Skurczybyku. No, nie ucz się tego. O kurkowańcu mały. Tak go już weźmiemy. Ale łyknął. Cholera, bo się nie odhaczę. Siedzi, kochani. Ładnie przywalił. O, ale przygrzał. Jest spory. Mały to on raczej nie jest. Ale pięknie przywalił. O, będzie spory. O, idzie. Jest duży, naprawdę. O, kochani. Patrzajcie, co się dzieje. Jakie syfloresy. Trzeba go sprowadzić chyba bliżej do brzegu. Jest potężny.
Uuu. Teraz to mamy walkę. To już jest ponad metr dobrze. Grubo. Idzie. Jest, kochani, wielki. O, nawet do podbieraka mi chyba nie wejdzie. Za wielki. Albo sum. Przecież to potęga. Kochani, co to jest? Jak tego do brzegu sprowadzić? Jest wielkie rybsko, naprawdę wielki. Uuu. On na razie idzie grzecznie. Prowadzimy go, spróbujemy do brzegu sprowadzić. Co to jest? Czyżby sumisko? Ale patrz, jak ciągnie. Ale potęga. Wyprowadziłem go na płytszą wodę, bo na głębokiej to ma pole do popisu. Dobra. Aha. Przyszedł na żarełko.
Ale rozrabia. Ja pierdzielę. To chyba sum. Ale wyciąga. Ale walka. Pięknie. To nie jest szczupak. Za wielki. To mamy chyba suma, kochani. Słabnie. On słabnie, zresztą ja też. O kurczę. Poszło wszystko.